Cześć wszystkim, to jest nowa seria na moim kanale. To jest... E, nie, źle mi to wyszło, czekaj, jeszcze raz, dobra? <laughs>
<laughs> Dobra.
Cześć, to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, gdzie będziemy sobie grać z losowymi ludźmi, ludźmi w Heroesy piątkę, czyli w moją ulubioną grę. Dzisiaj ze mną jest...
Def Massyn, cześć wszystkim.
Tak, i to będzie taki standardowy odcinek, zwykły jeden na jeden. I to będzie raczej jedyny z takich odcinków, potem będzie takie, wiecie, różne połączenia, na przykład trzech na jednego i tak dalej, ale zaczniemy serię spokojnym jeden na jeden. A więc już jesteśmy na trybie multiplayer. Pierwszy raz gram na, nie wiem jak to się nazywało chyba, wspólne tury, jakoś tak, że obaj gracze mają tury w tym samym momencie. Massyn, masz teraz turę?
Mam, aktualnie mam turę.
Tak, to zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało, pewnie większość osób wie. Ja jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało. Dobra, a więc na początku sobie zróbmy skauta. Troszeczkę laguje. I pójdźmy sobie trochę nim pozwiedzać. Mapa jest losowa, robiłem ją przed chwilą, nie wiem jak wygląda. I są ustawione szybkie walki, więc też nie będziemy tracić czasu na tych początkowych przeciwnikach. Możemy nawet zostawić, dobra, ale ścignijmy ich. A no tak, bo oni nie są zbyt mocni. A co, Massyn, u ciebie się dzieje?
A dobrze, prowadzimy sobie walki szybciutko.
Widzę, twoja tura. Jak możecie zauważyć, na mapie są sami prości przeciwnicy, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, Massyn gra pierwszy czy tam drugi raz w Heroesy, więc nie poradziłby sobie na trudniejszych od razu. A po drugie, przez przypadek. Drugi powód to, że przez przypadek tak ustawiłem.
No, no tak, no to, to prawda jest, że teraz akurat gram po raz drugi w Heroesy. Nigdy przedtem nie grałem.
Ulala! Obóz uchodźców, nice. Czarny na start? Hmm. No to powodzenia, Massyn, ogólnie ci życzę. Czuję się teraz trochę pewnie z tymi czartami.
Dziękuję.
I oczywiście sobie idziemy Rada Miasta. Tak? No, Rada Miasta.
Dajesz, kurwa.
Dobra, a więc moja taktyka jest taka, że w drugim tygodniu, myślę, już zraszujemy. No, ale tutaj mam level upa, co może się nam przydać? Lepszy szał krwi albo logistyka, na pewno nic z tego. Logistyka może być przydatna. Mm, powinniśmy po podbijać kopalnię, chociaż dobra, to jest łatwa mapa, więc bez większych strat. Dobra, uznajmy, że to nie są większe straty. I sobie zbierzmy expa, dobra, podstawowy atak się przyda na pewno. No, to Massyn, teraz jest ten moment, w którym ty też coś komentujesz.
No, teraz mam Wiktory, ale kurde, przed chwilą zginąłem i śmiesznie, <laughs> nie wiem.
Jak to zginąłeś?
No, zginąłem, no. Mam teraz Wiktorię.
A.
Spokojnie, to jeszcze panuję całą sytuację.
Zginąłeś na takiej prostej mapie. Na samym początku w trzeciej turze, w środę.
Mhm.
O nie, zły budynek przez przypadek wybudowałem. Chciałem centaura, a kupiłem komnatę odwagi. No dobra, zdarza się. Takie fory dla Massyna.
A dziękuję.
Trzeba do tego więzienia podejść, ale ono jest chyba bronione. Czy jest pusty? Nie wiem. On chyba broni tego artefaktu. Co jest za artefakt? Uuu, lala, wisior. Ja bym chciał mieć wisior bardzo. Jeden z lepszych artefaktów jak dla mnie.
Będzie Wiktory.
Dobra, to sobie podbija-, popodbijajmy te podstawowe kopalnie. Jak moja armia trzyma się jeszcze. Ale myślę, że możemy i tak wrócić do zamku, bo jesteśmy całkiem blisko. A tym pójdźmy sobie tutaj. Po żywioły. A nie, nie możemy tutaj dojść. On będzie pilnować. No ale rola skauta jest taka, by trochę poskautował, więc pójdźmy nim poskautować. O, gobliny. Za darmo. Spory jest ten mój biom. I centaury kupione. To od razu je kupmy. Dobra. A co ty, massyn, taka długa tura?
No, no, nie, nie mogę nigdzie się ruszyć, bo no.
Nie masz bohaterów, czy co jest?
<laughs> Mhm.
Aha. A wiesz, jak kupić bohaterów?
No nie.
Aha, dobra, to w zamku masz taką beczkę, nie?
Aha.
Nie, to nie jest beczka, taki kubek, kurde, jak to się nazywa?
No mam kubek. No jest, no jest Klaus Knight, level drugi.
No, to tam się to kupuje.
To jak mam go kurde kupić?
Dobra, scoutem dalej lecimy. No i to już chyba będzie biom Massyna wtedy. Myślę, żebyśmy mogli go szybko zraszować.
No z moją grą to będzie łatwo.
Ogólnie jaki mam plan na grę, pewnie się zastanawiacie, a nawet jak się nie zastanawiacie, to i tak wam powiem. Planuję sobie zrobić trójstrzałową balistę z płonącymi strzałkami. To nie jest nic trudnego na orkach, na twierdzy, a naprawdę jest efektowne. Massyn, co taka długa tura?
Stoję dalej z tym kupowaniem, no bo jestem tam, ale kurde, nie mam nigdzie wyświetlone psu kup.
Patrz, ja ci powiem, gdzie to jest. Na dole po lewej, no, znaczy na dole po prawej masz taką rączkę z pieniędzmi, nie?
Masz- A, dobra.
Albo skrót klawiszowy spacja.
Oki. Przepraszam wszystkich, którzy teraz pewnie piszą komentarze, że trzeba było kliknąć tamten przycisk, ale ja kompletnie nie ogarniam.
Ty, ale mam pomysł na nazwę odcinka.
<laughs>
Noob versus Pro.
No czemu znowu defeat? No ja nie
<laughs> Przegrałeś znowu?
<laughs>
Okej. To chyba nie najlepiej.
No, tak mi się wydaje. Jej. Dobra. Kup.
Ty, to chyba powinniśmy trochę prostszą mapę wziąć. Kolejnym razem. Bo łatwy to trochę za ciężki chyba.
<laughs> Łatwe za ciężkie robię, no.
Oj, coś zlagowało, ale to takie przejście było. To chyba wszystkie kopalnie, nie? W okolicy już mam. Tu jeszcze jest złota. Tak, mamy wszystko. Klejnotów jeszcze nie mamy nigdzie. To na lewo pewnie coś będzie. Tak, tu jest kopalnia klejnotów. Dobra, dajmy naszemu głównemu bohaterowi armię. Czarty i żywiołaki się przydadzą na pewno. Dobra, i teraz co mamy z nimi? Średni. To myślę, że w kolejnym tygodniu byśmy mogli spróbować ich dziabnąć.
No, tak zacznij kolejny tydzień.
To czekaj chwilkę, jeszcze coś kupię.
No dobra.
Fort przed kolejnym tygodniem brzmi fajnie. Dobra, tydzień lwa. Tydzień lwa zgaduję, że nic nie robi. O, szamanki. Bardzo fajnie. To sobie wezmę szamanki. Niech ten scout pójdzie tutaj do obozowiska. O, nice, jednorożec.
Marketplace.
No to szykujemy się chyba już do ataku na Massyna.
Haha. Nie no. O, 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 gościu lepszy jest, dobra.
O, dobra, już.
No już jest kolejne.
Dobra, o, żywiołaki ziemi, nie jestem największym fanem. Ja tylko też pieniędzy do końca nie mam. Więc sobie weźmy te jednorożce.
Ale myślę, że to już powoli kończymy i kasa się nie przyda. Przynajmniej mi. Jeszcze sobie po wisior skoczmy. Bardzo fajny artefakt. A jak tam, Massyn, u ciebie sytuacja?
A siedzę sobie w zamku.
O, dobra, fajnie.
I następna.
No i bez strat walka. No, łatwo. O, łucznictwo. Tego potrzebujemy. Dobra, jakiś scout tam się... Zawsze jakiś scout się przyda. Weźmy sobie jeszcze goblinów po drodze. W sumie mamy dwóch scoutów.
Moderate, moderate.
Przejdę tędy? Tak, przejdę, dobra. No i zbieramy teraz kasę na lepszą, lepszy kapitol. Jej, jak to się nazywa ta Rada Miasta ulepszona? A, nie mogę zobaczyć. O, dobra, już.
No.
Sobie sprawdźmy od razu, jak się nazywał ten budynek. Ratusz, po prostu ratusz. I tak mnie na niego nie stać. Więc lecimy tutaj. O, małe straty, fajnie.
Jest! Wiktory w końcu.
O, bardzo możliwe, że to nie jest jednak biom Massyna. To gdzie wtedy jest jego biom, jak nie tutaj? Na prawo tym bardziej, nie? Bo tutaj nic nie ma. Hmm. Nie wiem, w każdym razie w kolejnej turze będziemy mogli mieć ratusz już. O, już kolejna tura. No nie, jeszcze nie możemy. Bo sześćset kasy nam brakuje. To może gdzieś będzie, tu jest na ziemi sześćset. Znaczy nie wiem, czy sześćset coś jest na ziemi. A lepsza logistyka.
I uda mi się tutaj.
Hmm, czy walczyć z nimi? W sumie sporo expa jest. A, zaryzykuję. Dobra, bez większych problemów ich jedziemy tutaj wszystkich. Problem polega na tym, że nic co chce mi nie wypada tutaj. O, zaawansowany atak. Co to za artefakt? Zaraz sprawdzimy, co on robi. O, wilki tutaj blokują nam drogę. Dobra, a niech ten sobie zbierze złoto. Nice, tysiąc złota siadło. A to oznacza, że już możemy mieć ratusz.
Nic więcej tu do zbierania. O, tu jeszcze... A nie, dobra, tu ktoś broni. No, tutaj bronią. Dobra, no to koniec tury.
Player area of interest have intersected. Game will switch to a standard turn-based.
A.
Dobra.
Czyli, że jesteśmy blisko i się gra przyłączyła na tryb turowy, czy jakoś tak.
Mhm. Zaczynamy od twojej tury.
Wow, wow, ale straty. Spróbuję to zrobić. Tryb taktyczny, pozostały czas sześćdziesiąt sekund. Ogólnie sprawdzimy, jak działa nasza armia, bo jeszcze nie mieliśmy okazji jej użyć. Wilki, jak dobrze wiemy, przed atakiem się rozmnażają, tak jakby, rozdwajają. Więc trzeba ich na początku zbić. Dajmy mu zew krwi. Kurczę, no to nie mo- to może nie być prosta walka. Kolumn ognia albo wrażliwość. No dajmy mu wrażliwość. Mm. Znowu spowolnienie? Aj, nie zadziałało za bardzo. No i zaczyna się cały problem. Teraz. No tym nawet nie ruszajmy lepiej. No to jest problem. Chociaż teraz rozwalamy jednego. Dobra, nie jest aż tak źle. Ten jednorożec cały czas ma negatywne morale. Ile on ma tych morali? Minus cztery. A dobra, to dużo wyjaśnia. Dlaczego w ogóle nie może ruszać. O, wreszcie ruszył. No to przydałoby się zdobyć jeszcze morale w naszej drużynie. Nikt nie ma pozycji. O ja, wszyscy mają minus jeden. Dobra, kiepsko. Hmm. Gdzieś tu już powinien być massyn.
O, nareszcie się ten pasek rusza.
Twoja tura. No dobra.
Dawaj.
Tego raczej porobimy bez strat. Tak myślałem. Jest płonąca strzałka. Bardzo dobrze. Jeszcze trzeba zrobić, by trzy razy strzała nasza balista. O, kolejny bohater. Pójdzie na zwiat.
O, no dobra, no to już widzimy zamek. No to już chyba wiadomo, gdzie się kierujemy.
No ja ciebie widzę na przykład.
Ten pójdzie jeszcze tutaj w razie czego, dobra.
<laughs> Boję się tam iść.
O, bohater. Poziom zagrożenia niski.
<laughs>
Hm.
Hmm.
U, artefakt niestrzeżony. Sakiewka złota bez dna. Ta została w ogóle sobie w tyle.
Twoja tura.
Dobra, no to dziabniemy chyba Massyna, tutaj stoi blisko, no to szkoda nie skorzystać. Ustawienie myślę, że jest git. Nie ma za bardzo co kombinować.
Okej.
Bolą mnie te morale wszędzie, na minusie.
Boję się klikać do ataku, bo kurde zobaczę twoje jednostki, kurde, <laughs> będę przerażony.
Bohater drugiego poziomu, trzy sześć. No dobra, no to chyba biegniemy do przodu po prostu. Nie ma co kombinować. Wow, koń nawet ruszył. To jest dobrze.
<laughs> Co?
Ty możesz niby dać coś, ale chyba lepiej wyjdzie po prostu jak walniesz. Nie zaatakowałeś?
No, twój ruch.
Ale mogłeś go kliknąć, nie?
Zamrozisz.
Tak jakby zaatakować, skoro stałeś obok.
Wiem.
A dobra, boisz się kontrataku.
No, no, super.
Zobaczmy, jak zadziała nasza balista teraz.
Mhm.
O, nice, spory damage zadała. Ile ma obrażeń ta balista? Jeśli można sprawdzić. No, całkiem sporo. No to chyba kulą ognia po prostu walniemy.
No spróbujmy coś tam zrobić.
Ja się czuję pewnie. Dobra, no i G G.
Bez większych problemów. O, ekspercki atak. No i lecimy na zamek.
Jej.
Weźmy sobie sakiewkę. I zbadajmy teren dookoła. O, tartak sobie podbijemy. No i koniec tury chyba. A, sprawdźmy artefakty jeszcze. Co to jest? Daje dwa do ataku. Daje dwa do ataku i obrony, dobra. Dodaje trzy do wiedzy. To jest zestaw sm- Potęga Smoków, to chyba warto mieć parę. Dodaje jeden do parametrów bohatera, nice. No to zostawmy sobie tak, jak jest. Massyn, graj.
Okej.
Dobra, no to podbijamy zamek. O, zamek bez murów naraz, nawet. A jakbyśmy tak ich zamienili miejscami? Spróbujmy. Massyn, ale wiesz, że jakbyś miał mury w zamku, to byś miał mury tutaj też, nie?
No.
A, okej.
To, to wiem akurat. No, ciekawe co, co zrobię.
Ale ładnie siądzie krąg zimny. Jak on się nazywał, ten krąg? Nie przeczytałem nazwy. No i praktycznie już po jego armii.
Kills. No, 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 no.
Krąg zimy.
No, nie ma kogo zaatakuje, tak nikogo ci nie zabije. O, o.
O, wygrałem, zlagowało się coś. A nie. Nie wygrałem.
<laughs>
No dziwny lag. Dobra, w każdym razie zamek zdobyty. Zobaczmy sobie, co Massyn miał w zamku. O, miał rycerzy ulepszonych, nie kupionych. Czemu nie kupiłeś sobie armii?
Nie stać mnie.
A.
Tak trochę. Dlatego.
To weźmy sobie rycerzy. No, też będą mieli takie niskie morale? Nie, będą mieli lepsze już morale. Ratusz sobie kupmy.
Bo to moi.
Dobra, i gdzie jest twój ostatni bohater? Tutaj. No to ścigamy go z każdej strony, myślę.
Mm, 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 mm.
No, otoczony.
No nie, no i...
No to ostatnia tura prawdopodobnie.
No nie mam punktów ruchu już.
Wyzwanie. Hmm. A spróbujmy go pokonać brakiem armii. Weźmy podstawowy atak. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Bez armii.
<laughs> No.
No nie, pierwszy atakujesz, no to wygrasz. Ajajaj, było blisko.
Come on, muszę podejść bliżej, ta dobra.
Ajajaj.
Jest!
Porażka.
Jest!
Dobra, no ale gonimy dalej. O, mogę go głównym sięgnąć.
Eee.
To spróbujmy go rozwalić, klikając cały czas defense. Obronę. Niech go balista rozwali. Dobra, pięknie.
Dzie- Dziękuję.
No, i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Massyn, możesz coś powiedzieć na zakończenie.
Jestem niezadowolony z rezultatu mojej gry.
Czyli co, chcesz jakiś rewanż w najbliższym czasie?
Tak jak się podszkolę w Heroesy, to wtedy.
Dobra, jeśli odcinek wam się podobał, to wiecie co zrobić. Napiszcie w komentarzach, że fajny odcinek. No. I to w zasadzie myślę byłoby na tyle, więc ja się z wami żegnam. Pa!
Siemka.
Jak się wyłącza nagrywanie teraz? Ja O B S-a nie ogarniam jeszcze.
F.